Stoję w kościele i nie wierzę. Trzyma dziołchę taką! Całą mszę na rękach. Taką! Nie? Ja myślę, pójdę walnę w łeb dziada. No. O taka pannica, nogi mu do kolan wiszą, on ją trzyma. Po co? Żeby dupa jej potem taka urosła. Po to ją trzyma. Czemu? Bo jemu jest miło. Bo jemu jest fajnie. I to faceci to robią, zauważyliście? To jest czas na przytulenie, ale może, się, może siedzieć w ławce obok i się do mnie tulić. Będziemy prześmiewać takie rzeczy, bo one są idiotyczne, nie? Tak naprawdę po pierwsze dbasz o swoje samopoczucie albo o to, że nie musisz wysiłku podejmować. To jest to, że tak, taki rodzic, to tu w tym momencie to są ojcowie, nie? I oni to robią i potem taka dziewczyna rośnie i ona ma wielki problem ze wszystkim. Ma problem z ruchem, ma problem, bo to nie zostało w niej jakby zaszczepione. Możesz się przytulić, przytul się i zejdź. Nie mam jakiegoś negatywnego nastawienia, tylko myślę sobie, no jak wytłumaczyć?